Mniej więcej rok temu interesowałem się, jakby to było mieć swoją własną bieżnię w biurze, w studiu, ponieważ mam akurat biurka od FlexiSpot, również fotele od FlexiSpot, no i trafiła do mnie również bieżnia, aby ją przetestować. I też nie byle jaka bieżnia, ponieważ ta bieżnia, moi drodzy, jest nie tylko po to, żeby postawić ją sobie na przykład pod biurkiem, podnieść biurko wyżej, ale również ma dodatkowo specjalne poręcze, gdzie oprócz tego, że będziemy mogli sobie położyć smartfona czy cokolwiek innego, to dodatkowo nie będziemy musieli na niej trenować tylko i wyłącznie przy biurku. Dlatego rozpakujmy ją i zobaczmy, jak będzie się prezentowała. Bieżnia złożona. Zacznijmy sobie tak naprawdę od transportu samego w sobie. Bieżnia, no może nie jest jakaś tam najlżejsza, ale dla jednej osoby nie powinno być problemem. Mamy tutaj kółeczka, więc z tymi kółeczkami po podniesieniu możemy transportować naszą bieżnię z jednego miejsca do drugiego. Są w opcji FlexiSpot dwa rodzaje bieżni. Jedna, która jest bez, tak jakby tutaj, bez uchwytu, który po prostu podnosi się w taki sposób i wtedy mamy już możliwość tak naprawdę chodzenia na tej bieżni bez problemu, trzymając się, nie będąc na przykład przy biurku, kiedy chcemy, nie wiem, zwiększyć sobie prędkość. I powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę solidna konstrukcja. Mimo tego, że może się wydawać, że trochę się tutaj chyboczę, to jak na tak małą bieżnię, to wydaje mi się, że jest to naprawdę dobrze zrobione. Tak samo tutaj po złożeniu składamy w taki sposób, że wciskamy tutaj ten pomarańczowy jakby guzik i składamy naszą bieżnię. I to jest tak naprawdę wszystko, no ale my chcemy ją rozłożyć i podłączyć. Dodatkowo jeszcze mamy opcję, która pozwala nam na zaczepienie dodatkowego uchwytu, który możemy wykorzystać na przykład na telefon, którego nie mam pod ręką, żeby Wam pokazać. O, na przykład oglądamy serial i chodzimy. Do zestawu mamy dołączony jeszcze pilot, ponieważ bezpośrednio na samej bieżni nie mamy opcji sterowania. Dlatego ten pilot jest nam jak najbardziej do tego wszystkiego potrzebny. Gdzie mamy tak naprawdę wyłączenie dźwięku, reset, odpalenie, mamy tutaj plusik, minusik. P to mamy opcję na ustawienia sześciu programów, które są opisane w instrukcji. M przełączamy wyświetlacz, aby ustawić czas, odległość, kalorie. W zestawie, moi drodzy, też mamy zrywkę, którą po prostu trzeba doczepić, no, powiedzmy, do naszych spodenek, koszulki, gdybyśmy, nie wiem, zasłabli, źle się poczuli, spadli z bieżni, żeby bieżnia po prostu dalej się nie kręciła. Dlatego umieszczamy ją w odpowiednim miejscu na magnes i doczepiamy do siebie. Sama w sobie bieżnia, z tego co wiem, na instrukcji również ma możliwość podniesienia stopek. O, nie jest to łatwe, ale da radę to zrobić, dzięki czemu mamy teraz ciężej.
Odpalamy włącznikiem. Wyświetlacz jest bardzo prosty, ale naprawdę czytelny. Mamy czas, prędkość, dystans i szacowaną ilość spalonych kalorii. Miejsce na taki test nie jest proste, bo trzeba mieć trochę miejsca, żeby objęło wszystko. Ogólnie w instrukcji jest tak, że na bosaka nie powinno się chodzić na tej bieżni, chociaż chodzenie może nie będzie takie niebezpieczne, ale od razu Wam mówię, że tak według producenta jest, żeby na bosaka nie chodzić, więc pewnie najlepiej, żeby mieć jakieś obuwie, buty i tak dalej. Doczepimy sobie na przykład do koszulki. No i co? No i odpalamy play. Za chwilę mamy odliczanie i bieżnia sobie rusza. I sobie teraz idziemy, mamy prędkość jednego kilometra na godzinę. W takiej formie, zaraz dostawimy sobie ją do biurka, możemy sobie na przykład chodzić, coś czytać, prasować, prasować, <laughs> pracować na przykład. Jeszcze tego nie testowałem, ale na pewno sprawdzę, jak to jest chodzić i nie wiem, montować film lub pisać maila, czy jest to w miarę spoko. Ale jeżeli chodzi o samą prędkość tej bieżni, to tutaj mamy możliwość ustawienia oczywiście o wiele szybciej. Mam nadzieję, że się nie zagrzeje. Ale tu już mamy na przykład takie dwa i pół, do, dobijmy do trzech. O, mamy trzy kilometry. No i możemy sobie po prostu chodzić, nie? Jeżeli chodzi w ogóle o całą konstrukcję tej bieżni, jestem mega zaskoczony, bo jest naprawdę stabilna. Widać, że to jest kurczę kawał bieżni. To nie jest jak na przykład kupić sobie rowerek yy, skądś tam za sześćset złotych i boisz się na nim za mocno zapedałować, żeby się nie przewrócić, albo orbitrek. O, miałem taką sytuację orbitrek za jakieś tam, nie wiem, osiemset złotych i wiecie, ten orbitrek tak jakby miał się rozlecieć. Tu naprawdę czuć, że kiedy stawiacie te kroki, to jest stabilnie, jest dobrze i naprawdę mamy tutaj jakość. Dobra, przyspieszmy sobie trochę, bo później jak pod biurkiem będzie ciężko. Teraz mamy o, sześć kilometrów na godzinę i to taki już delikatny bieg. No, teraz to co poczułem, że w pewnym momencie bieżnia się kończy, nie? Bo ona nie jest taka długa, ale jeżeli utrzymamy tempo, to nie jest źle. I maksymalnie możemy dziesięć kilometrów na godzinę. Z tego co wiemy. I to już nie jest chód. Tu się, moi drodzy, już biegnie. dziesięć kilosów i zobaczcie, że ta bieżnia nie wygląda na to, żeby miała się rozpaść. Dobra, może nie będę przesadzał. O, co się stanie, jak się zrywka zerwie? Pyk. I ło, dosyć agresywnie się zatrzymuje. Uff.
A, wracamy za chwilę. Dobra, to teraz schowajmy bieżnię tak naprawdę. O, dosyć dobrze się to trzyma. Pod biurko. Tutaj można sobie nacisnąć w ogóle butem, żeby to złożyć. Cyk. Ok. I teraz automatycznie po tym, kiedy złożyłem poręcz, nie mamy wymaganego tak naprawdę tutaj tego klipsa. Automatycznie możemy startować pilotem, bo mamy takie zabezpieczenie. Jeżeli podniesiemy tutaj tą całość, to od razu mamy ten safe mode i bez tego klipsa zabezpieczającego, bez zrywki nie wystartujemy. Więc to jest dosyć ciekawe, że to jest dedykowane właśnie, żeby ćwiczyć albo z tym, albo z tym. Nie wiem, jak głęboko taką bieżnią powinno się wjechać, ale powiedzmy, że pewnie tak do początku. Nie więcej. Ok. Myśmy z FlexiSpot już mieli wcześniej okazję współpracować i wtedy testowałem ich podnoszone biurka, które mam po dziś dzień jako jedno pod komputer, drugie do kustomizacji i do testów. I możemy sobie tutaj już ustawić wszystko pod wyjazd. Bieżnię na sam start ustawiłem sobie na jeden kilometr, jest dosyć wolno, ale żeby pracować przy komputerze, to myślę, że jest to odpowiednia prędkość, ponieważ chodzimy sobie powolutku. Tutaj gdzieś próbowałem popisać trochę tekstu, e, też miałem odpalonego Premiere Pro i powiem Wam, że da radę po prostu manewrować rękami i powoli sobie chodzić, nawet jeżeli chodzi o podkręcenie do dwóch kilometrów na godzinę. Myślę, że to jest jeszcze taka w miarę optymalna prędkość, żeby można było tutaj cokolwiek robić. No podejrzewam, że jakieś takie mega dokładne rzeczy mogą być trochę problemem, ale jeżeli chodzi o montaż, żeby po prostu zaznaczyć, dociąć coś, no to myślę, że nie powinno być problemu. No wiadomo, gdzieś tam ucieknie ta myszka, no bo to jest normalne, że jednak ruszamy całym ciałem i nie jesteśmy stabilni, więc jeżeli coś będziemy potrzebowali zrobić perfekcyjnego albo dokładnego, no to myślę, że chodzenie nie jest w trakcie, ale takie przerwy, jakbyśmy mieli, nie wiem, pół godzinki sobie pochodzić na bieżni i coś porobić, to żebyśmy zaplanowali sobie takie rzeczy bardziej luźniejsze, które na przykład, nie wiem, będą nas przygotowywały do kolejnego etapu pracy, albo nie będzie od nas wymagało zbyt dokładności w rękach. I tak jak wcześniej testowaliśmy ją razem z podniesionymi uchwytami, poręczami, które można trzymać i było to stabilne, to teraz tak naprawdę w ogóle nie odczuwa się jakiegoś ruchu, żeby cała konstrukcja bujała się na lewą i prawą stronę i powiem Wam, że naprawdę chciałem mieć swoją własną bieżnię w studiu, żeby właśnie móc podnieść biurko, bo podniesienie i stanie to jest jedno, ale żeby móc trochę właśnie się poruszać, kiedy no niestety czasami pracuje się po kilkanaście godzin.
Dziennie. Moi drodzy, czas na podsumowanie. Produkt wykonany naprawdę solidnie. FlexiSpot postarało się, żeby mieć naprawdę bardzo dobrą bieżnię, którą można wykorzystać nie tylko pod biurkiem, ale również możemy po prostu pochodzić troszeczkę szybciej, a nawet do dziesięciu jak się rozpędzimy, no to to już jest gdzieś tam bieg. Dla może wysokich bardzo osób z długimi nogami tej bieżni może troszeczkę zabraknąć, ale mimo wszystko do takiej pracy, czy nawet do takiego szybkiego treningu jesteśmy w stanie z niej skorzystać, tym bardziej, że produkt jest naprawdę stabilny, co zaskoczyło mnie to naprawdę pozytywnie. Ja będę ją jeszcze testował, bo na pewno warto będzie do niej wrócić po kilkudziesięciu przebiegniętych kilometrach. Wtedy będzie wiadomo, jak ta bieżnia się zachowa. Na razie to jest takie pierwsze wrażenie i link do tej oto właśnie bieżni wrzucam Wam w opisie. Dlatego możecie ją sprawdzić, zobaczyć dokładną specyfikację, bo również jest opcja właśnie bez tej poręczy, która jest troszeczkę tańsza. Jeżeli ten materiał był dla Was przydatny, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, wciśnijcie dzwonka i dajcie znać w komentarzu, czy Wy mieliście do czynienia z bieżniami takimi małymi, domowymi, biurkowymi. Na razie trzymajcie się, cześć!